Dobry, dobry, Vernitrax i wracamy. Hmm. W ostatnim odcinku było jeden jeden. Nasz szaman musi się teraz lepiej spisać, aby uznać go za dobrą talię. <laughs> A przynajmniej za talię, która działa na piętnastej randze. <laughs> No i jakby to powiedzieć, spróbujemy to osiągnąć teraz. Jest następny dzień, staram się, czy staram się. O ile nie muszę, to nie nagrywam do przodu. Czemu? Bo nie wiem. Jak coś wymyślę, to powiem. Mamy Night Night, Night Nighta. <laughs> Tak, Night Night. A, i który jest Gul'danem. Skoro on jest Gul'danem, to sobie zostawimy taunty. I trzy dropa. O, jeszcze, dobra.
Witaj.
Wyszły w miarę fajne karty, koniec końców. I można próbować. A gdyby to było jakieś śmieszne coś, co lubi wystawiać smoki, to też mamy opcję jakąś. Dobra, jest taunt. Będzie drugi one drop. Nie ma drugiego one dropa. To bardzo dobrze. Nie będę teraz używał piorunka, bo w następnej turze chcę użyć tego bądź tego.
Umieść to jabłko na swojej głowie.
Ale zastanawiam się, czy teraz tego nie użyć.
Chroni mnie światłość.
No, myślę, że to nie jest zły pomysł, żeby się pozbyć mu tego. Teraz wolę to, czy to? Chyba to. Mimo wszystko. No. W następnej turze mam trzy, mogę dać taunty albo to. I zobaczymy, co będzie dalej.
Chroni mnie światłość.
Jeszcze one drop, jest drugi one drop, okej. I we mnie. Jasne. Jasny, stary. Może to, żeby mu trochę poczyścić. W następnej turze będę miał trzy, czyli w razie czego będę miał ałę. Mhm.
Chodź tu i walcz, robaku!
Mhm.
Mhm. I chyba tu rzucę. Zostały mu cztery karty, więc jest szansa, że w tym momencie mogę powoli przejmować kontrolę na stole. A z tej turze mogę zająć sobie golema plus to. Mhm. Okej. Okej. Jestem pewien, w co wolę użyć Silence'a. Chyba w jajko. Graj. Tak, na pewno w jajko wolę użyć. Jajko boli bardziej niż dwa pajączki. Mhm, ty się dobieraj. W tej turze postaram się nie rzucić żadnych overloadów. Mhm, jasne. Może być tak. O, ładnie. Rzućmy tak. Rzućmy tak, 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 tak i sobie zagraj. Żeby teraz móc rzucić Kel'Thuzada. To jest dobry plan. Tym bardziej, że mamy dwa stwory, które mają deathrattle. One umrą, wstawią trzy stworki za siebie, czy będzie plus jeden, będą cztery, z Kel'Thuzadem pięć i obydwa będą mogły się wskrzesić. Więc będzie w porządku. Mogę wymienić cały stół i podostawać z powrotem te moje stworki. Jestem za. <laughs> Co tam wystawisz?
Tyle możliwości.
No, tyle możliwości, okej. Jest wilczek. Coś jeszcze? Nie, dobra. No to Kel'Thuzad, tak, graj sobie.
Usłysz
I golem wstaje.
Kel'Thuzada!
<laughs> Już Kel'Thuzad zabił tego gościa i dał nam golema dwa na jeden. Więc już coś zrobił. Okej, udało się. Night Knight został pokonany. <laughs> To w jakimś ładnym czasie, więc można grać dalej. <laughs> Tak, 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 dawaj, dawaj. Oczywiście wymieniłem wczorajszego questa za czterdzieści golda, który brzmiał wygraj szamanem bądź czymś tam. No i co dostałem? Questa za czterdzieści golda. <laughs> Zadaj sto obrażeń.
Zadałem mu osiem obrażeń według tego questa, czyli on trzy razy się spasywkował. Pozostał na szesnastu H P. As I could remember. Kolejny Gul'dan. Dużo Gul'danów. Zostawimy te dwie karty, to jest dobry pomysł. I co to bierzemy jeszcze? I dobierzemy pająka ładnie. Mi pasuje. No. Brewal, Berwlada. Brewlada. Nie wiem, cokolwiek. Dzień dobry. Ciekawy jestem, czy to będzie też zo. Chyba już trzecie z rzędu by było przynajmniej trzy na cztery walk, bo w poprzednim odcinku pamiętam, że było jedno zo i jedno coś. Nie wiem, co to było to drugie. Może dwa zo? <laughs> Ale było wtedy smutne, bo było bardzo monotonnie.
Tak sobie myślę.
Tak sobie myślę. No, fajnie, że sobie myślisz. Okej, nie ma zagrania. To albo to handlock, albo wyjątkowo pechowy zolok. <laughs> Zobaczymy. Teraz się wszystko rozstrzygnie. Tak, to jest handlock. To dobrze, że mamy to. Skoro to jest hand... O. Skoro to jest handlock, to nie chcemy zagrywać tauntów, ale golema już tak. W tej turze możemy zagrać obrońcę w to, co nam zostanie na stole, więc będzie w porządku. Ewentualnie wstrząs ziemi plus jakiś totem. Jakby chciał wystawić smoka z oś ośmioma H P, ale nie chcę. Okej, to zróbmy tak chyba. Mhm. Wtedy Hellfire jakoś bardzo nas nie boli. Gorzej, że on teraz wystawi tego dużego skubańca. Tak zwanego Mountain Gianta. Przynajmniej tak mi się wydaje, że on to chce zrobić. Tak wyglądało to, co dotychczas robił, jakby właśnie zmierzał do tego. No ale zobaczymy.
Tyle możliwości.
No, stary. Uuu. Chciwość nie popłaca, proszę pana. To było bardzo głupie to, co on zrobił. No. Właśnie dlatego tak się nie zagrywa na szamana. Powinien albo w poprzedniej turze go skojnować, albo, e, albo zagrywać co innego, nie wiem. Robić cokolwiek, bo tak to obrywa.
Tyle możliwości.
Mhm. Masz dużo możliwości, stary.
Gdybym miał Bloodlusta, to bym mógł go zabić, ale nie mam Bloodlusta nawet w deku. A co dopiero na ręce.
Tyle możliwości.
A gościu myśli dziesięć lat. Ile można? Mhm. Jasne. I wypadł mu drugi, okej. Coś do zabicia tego gościa? Nie bardzo. Ale może wypadnie piorun? Nie, nie wypadł. Okej, pięć. Dobra. Zagrajmy troszeczkę anty-A O E, że tak powiem. To znaczy użyjmy naszych stworów. I zobaczmy, co dalej będzie. Anty-A O E, żebym zrobił. Jakbym zagrał anty-A O E, to bym te pajączki zostawił, ale teraz mogę dzięki temu więcej wyczyścić w tej turze. I zobaczymy, co nasz kolega zrobi.
Tak sobie myślę.
Tak sobie myślę, tak sobie myślę. No to nie myślę, to graj. Dostaliśmy taunty i dwa razy A O E w momencie, w którym walczymy z Handlockiem. No, nieźle. Nie powiem. Mhm. Znaję się, czy nie walnąć tego A O E podwójnie. Po prostu. Bo i tak raczej lepszej sytuacji nie będę miał. Czy on to przeżywa? Tak, on to przeżył. Tak, zrobię. I chyba go zostawię na tylu H P. Mhm. Dlaczego? Bo mam tak zwane ogniste gianty. Co ja tu mogę zrobić? Mogę tak zrobić. I co dalej? Nie mam pojęcia. Więc mogę go nawalać już powoli. I zbierać spell powera. Żeby go dobić ze speli, bo raczej innej opcji już nie będę miał, bo on się na pewno teraz jakoś otauntuje. W ten czy inny sposób, a ja nie dobieram heksów.
Hmm.
A gdybym go zbił w poprzedniej turze, to bym mógł wystawić dziesięć tych giantów i jeszcze je otauncić. Teraz to już powiedzmy, że i tak lotto czy otaunci dwa, trzy, jednego. No. Poszło.
Moje oczy
Mhm, i heal. No i z tego już mogę nie wyjść. Albo? Albo jednak. To na pewno pomoże i to bardzo. Mhm. I tak. Jeśli on go będzie chciał zabić, to nie wystawi więcej giantów. Przynajmniej jeszcze nie. A ja będę mógł wyjść z jakiegoś Al'Akira. Coś z nim ładnego zrobić. W sensie, jeśli on go zabije z tego wyssania duszy, tak. Wtedy nie będzie miał już wiele many, żeby coś powystawiać dobrego i będę mógł zczyścić im stół. A przy odrobinie szczęścia, jeśli nie dostawi tauntów i to mi przeżyje, w sensie token z niego mi przeżyje, to będę mógł go nawet próbować zabić. Albo jakby mi wyszedł, doszedł drugi taki totem. Ale jak wiadomo, nic z tego nie będzie. On nie dość, że mi zabije go z wyssania duszy, to jeszcze zabije później mi totem. <laughs> I będziemy myśleć, co zrobić dalej. No masz taki. I co dalej? Low tap? Tak. Hmm. Fajnie wyszło. Koniec końców fajnie wyszło. Robimy tak i tak. Jakbym strącał muchę. Tak. Zastanawiam się, czy tak? Tak. To było w miarę fajne. Ja mam Kel'Thuzada i będę mógł sobie fajne rzeczy teraz porobić. Kurde, ciężko jest. A, ciężko jest z headlockiem. Jak nie dochodzą nam heksy. <laughs> Połowa deku to już chciał już bym jednego mieć. No ale co się zrobi? Może niepotrzebnie rzucałem wtedy dwa sztormy. No ale nie wiem.
Nie mam czasu na gierki.
Okej.
Okej. Mogę rzucić tak, tak i tak. To jest dobry plan. Dzięki temu w następnej turze możemy próbować zabić. Ale pewnie dostaniemy jakiś removal mimo wszystko. Jeśli on rzuci Hellfire'a, to on mi przeżyje, a on straci całą turę. No właśnie. I brakuje trzech damage'a, które mogę próbować wy wybrać. Dobrze. Udało się. Piękny draw. Piu. Dalej, nie, dobrałem przecież przed chwilą heksa. Dobrze. A ile to mi zajmuje? No jeszcze jedną gierkę. Coś to jakoś ślamazarnie się tu nagrywa dzisiaj. Zobaczymy, czy to taki dzień mój, czy to taki, nie wiem, taka meta się zrobiła. <laughs> Czy taka meta. No graliśmy z Zoe, graliśmy z Handlockiem, więc teoretycznie pierwszy powinien pójść szybko, a poszedł nie aż tak szybko, jakbym chciał. Kolejny Gul'dan. Wszyscy się cieszą. Ja na pewno. Dobra, ja zaczynam. Jak zaczynam, to ten totem nie jest aż tak fajny, ale go i tak zostawię. Okej.
Witaj.
Tego zostawię, bo Zonie zawsze chcę czyścić moje totemy. I wtedy jest fajna niespodzianka, jak to wychodzi. <laughs> Jeśli to jest Zo, to mamy w miarę fajne otwarcie.
Nie przejdziesz.
A to jest Zo, okej. Luzik. Piorun chcemy zatrzymać na Knife Jugglera mimo wszystko. O, tamto nam wyleciał, to dobrze. Bardzo dobrze. Luzik.
Potrzebujesz błogosławieństwa?
Mhm. Poszło w tarczownika, jasne. Jeśli rzucę to, to w następnej turze mogę rzucić dwie błyskawice. No to nie jest taki zły plan. Więc to zróbmy. Bo to teoretycznie czyści mu dwa impy, co mi daje dość fajną pozycję na stole. A jak będzie w praktyce, to się dowiemy.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
Mhm. Teraz by się przydało A O E, <laughs> która niekoniecznie ma zamiar dojść z tego, co widzę. Ale zobaczmy, może jednak. Nie. Dobra. Zabijmy to. I tyle.
Dlatego to zabiłem, a nie impa, bo imp umiera i tak od ewentualnego A O E. A ona jak dostanie jeszcze buffa raz, to już będzie problem. A w następnej turze fajnie by było mieć trochę tej many, więc nie chciałem się jeszcze bardziej przeciążać. Mhm. Tak. Jeszcze chwilka pod takim naporem i będę miał wręcz przerąbane. Nie rzucę. On teraz może zagrać Doomguarda, więc chcę mieć trochę więcej many na następną turę. Żeby móc rzucić heksa i coś. Ale dostanę tak. Okej. Pójdzie we mnie. No, leci we mnie. Gorzej, że to mu może się opłacić. No, bo ja zaś nic nie zabrałem. Hmm. To w tego totem błyskawicy. Brzmi jak plan. Okej. Nie wiem, w to. Bije mnie za trzy. Ach, słabo, słabo. Znowu ale nie doszło w walce z Zo. To jest smutne. Wcześniej doszły mi dwa A O E, kiedy walczyłem z Handlockiem. Teraz nie chcę dojść ani jedno. Hm. Super. Soulfire. Nie. Co ja bym musiał zrobić? Musiałbym wypaść taunt. Nie ma innej opcji. Więc nie. Mech. A tutaj miał być. Tutaj, ja wiesz, o, da, da się. Nieważne. Dobra, yy, no to na tyle będzie. Nie pykło nam ostatnia gierka. <laughs> Spotkania z Warlockami są takie piękne. Także ja się z wami żegnam póki co i to będzie na tyle. Spotkamy się jutro w jakimś odcineczku. Pojutrze też. <laughs> Na razie żegnam wszystkich. See ya.